Witam, witam. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, wow. Trzeba myśleć główką, nie dupą, tego typu. Słuchajcie, widzowie, nie wiem, co to jest kurwa mania, że każdy każdego, yy, nie wiem, to jak to powiedzieć wam, kurde. Co nie rusz, widzę, że na M M A ktoś tam w, wyskakuje, z, z, jak to, mm, jak to powiedzieć wam, widzowie, mm, hmm, kurde, ciężko mi jest powiedzieć. Tam jest y, Stefan, jak to się nazywa, T T V, tego typu kobiety, dwie kobiety. Ja pierdykam, zamiast sobie wyjaśnić sprawę prywatnie, to na M M A, a pierdyka, coraz gorzej się robi. Ja wiem, o szmal chodzi. O głupi szmal. Żeby wyjść na wejście tego do walki. Wszystko rozumiem, ale słuchajcie, to zaczyna być dla mnie śmieszne. Jak ten program się nazywa? Hmm. Kurwa, na T T V. Kurde. Królo-, Królowa Życia? Co to tam tego? Ono chyba mi się tak zdaje. Tego typu. Dla mnie to już jest śmiech na sali. Robi z siebie downa, debilów. Tak, um, Daniel Makikal i ci co... Brak, brakuje im pieniędzy, no. Żeby wybić się na, na jakichś y, dramach. Tak mówiłem, nie raz, nie dwa. Tego typu. Wybijać się na dramach, to trzeba być frajerem. Ja już nie, nie wspominam o innych ludziach, którzy yy, no mają pieniądze, to tego, ale tak na przykład macie Daniel Makikal i Rafonix.
To, to są takie głupie dramy, że lepiej nie mówić. Ja jestem szczęśliwy, że nie mam coś takiego i nie mam zamiaru siebie robić debila, jak niektórzy robią debila. To jest fakt. No, to jest fakt właśnie. Wolę być sobą, a nie grać pod publikę. Bo pod publikę to jest bardzo chujowe grać sobie. Udawać, że jesteś lepszy od kogoś tego. To jest granie pod publikę, żeby mm, ktoś was zainteresował tego. A może źle to mówię, mimo tego. No ale takie dramy to tak kiepskie. Trzeba być sobą, a nie być frajerem. No właśnie. A ja jestem sobą. To, co udało mi się przez tyle lat do dziś, każdy mnie zna. Nie muszę gdzieś na jakieś walki startować, czy sparingi. No po prostu mam to wyjebało, wyjebane, sorry. Wyjebane mam. Po prostu. Dlatego tak mówię, nie wiem, dlaczego ludzie robią dramy, te walki, żeby się popisywać. Chuj wie, jak się mówi. Ale słuchajcie, to jest dla mnie słabe jak skurwysyn. Słabe. Zaraz sobie powyjaśnić to prywatnie, inne rzeczy. To nie pod publikę grają. Żeby zdobyć jakiś fame, szacunek. A ja jestem swój i nie gram pod publikę, nie gram pod fame, tylko jestem sobą. Tak można. No. A niektórzy muszą grać pod publikę tego typu. To jest moje, może moje zdanie na ten temat, co o tym sądzę, ale mogę się mylić, bo ja tak w tych rzeczach nie siedzę, na tych walkach jakichś tam M M A, inne rzeczy, bo mam na to wyjebane. To jest moje, moje zdanie tego typu. Każdy ma swoje zdanie, jak się mówi, tego typu. Dlatego no mówię, nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jest takie granie pod publikę, być frajerem.
Czy frajerką. No takie jest yy, z punktu mojego widzenia. Mogę się mylić, bo ja tym się nie zajmuję, ani nic, bo jestem sobą. Ale niektórzy tak grają, żeby zdobyć jakiś fame, jakieś tam inne rzeczy, sprzedać się. O, żeby się sprzedać za damski chuj, jak się mówi. <laughs> No tak, no ja się z tego śmieję, ale naprawdę to jest przykre, że ludzie się sprzedają na damski chuj, żeby zdobyć jakiś fame, jakieś tam mm, obserwacje, inne rzeczy. No ale to jest moje zdanie, nie wiem jakie jest wasze zdanie na ten temat, widzowie, no ale moje zdanie jest tak, że sprzedawanie się to jest frajerstwo dla mnie. To jest moje zdanie. Nie wiem jakie jest wasze zdanie, piszcie na komentarzach, ale moje zdanie jest to, że sprzedawanie się takim sposobem, jakim teraz ludzie się sprzedają. Ja od roku dwa tysiące dwunastego roku jestem do dziś i się nie sprzedałem. No właśnie. Jestem sobą. Nie muszę się gdzieś reklamować inne rzeczy, bo jestem sobą. Wow. Zapraszam na mój kanał, zapraszam. Tego typu miłego dnia wam życzę. Tego typu band.